Cześć, zgłaszam się ponownie, aby kontynuować cykl nagrywek tematycznych dotyczących różnych problemów i zagadnień związanych ze zdrowiem. Dzisiejszym tematem jest jeden z filarów zdrowia, którego nie możesz pominąć. No dobra, możesz, ale nie radzę Ci tego robić. Czy znasz to uczucie, kiedy nie udaje Ci się przespać nocy i nawet nie musisz pochłaniać napojów wyskokowych? Wystarczy, że Twój sen będzie trwał około 4 do 5 godzin. Przypomnij sobie to uczucie. A teraz pomyśl, że wiele osób śpi tak codziennie. Czujesz to? Muszą się czuć fatalnie. Sen powinien stanowić jedną z najważniejszych części Twojego dnia. Pomaga organizmowi zregenerować się po ciężkim dniu, daje mózgowi szansę na odpoczynek i przygotowuje nas na kolejny dzień zmagań. Sen ma kluczowe znaczenie dla ludzi w każdym wieku. Przeciętnie spędzasz około 1/3 swojego życia śpiąc. Jeśli masz 15 lat, oznacza to, że przespałeś już około 5 lat swojego życia. Jeśli nadal jesteś tak młody jak ja, przespałeś ich około 10. Co chwilę naukowcy odkrywają nowe benefity snu. Jednak kiedy nie śpisz wystarczająco, stajesz się zmęczony. Ale to nie jedyne konsekwencje niedosypiania. Ludzie, którzy nie śpią wystarczająco dużo, zwykle jedzą więcej niezdrowej żywności, przybierają na wadze i chorują. Nie uczysz się tak dobrze następnego dnia i masz problemy z utrzymaniem uwagi i koncentracji. To prawie tak, jakby twój mózg był zbyt pełny, aby przyswoić sobie więcej informacji. W przypadku niektórych informacji, których dowiedziałeś się dzień wcześniej, to tak jakbyś przegapił możliwość naciśnięcia przycisku zapisz. Znika to na zawsze. Nie możesz tego zapamiętać. Na krótką metę brak snu może powodować drażliwość, słabą pamięć, problemy z koncentracją, bóle głowy, stres emocjonalny, pogorszoną kontrolę motoryczną i osłabia Twój układ odpornościowy. To tylko kilka z najważniejszych punktów, jeśli chodzi o niedosypianie w krótkim czasie. Jeśli przez dłuższy czas nie dosypiasz, może to prowadzić do wielu innych, dużo poważniejszych konsekwencji, takich jak podwyższone ciśnienie tętnicze, przez co będziesz miał zwiększone ryzyko nadciśnienia, osłabiona wrażliwość insulinowa, zmniejszona tolerancja glukozy, zwiększone spożycie pokarmu, zwiększone ryzyko zachorowania na cukrzycę typu 2, przyspieszone powstawanie guza, zwiększone ryzyko powstawania nowotworów, osłabiony układ odpornościowy, stres psychiczny, lęk, depresja, nadużywanie alkoholu, zwiększone ryzyko kontuzji, słabsza regeneracja, niskie libido, obniżony poziom testosteronu i wiele, wiele więcej. Jak widzisz, bądź jak słyszysz bardziej, konsekwencji Niedosypiania jest bardzo, bardzo wiele. Czym jest sen i dlaczego go potrzebujemy? Chociaż możemy nie zdawać sobie z tego sprawy, każdej nocy przechodzimy przez kilka różnych etapów snu, które pomagają naszemu ciału odpocząć i zregenerować się. Istnieją dwie główne części cyklu snu człowieka. Są one znane jako sen bez szybkich ruchów gałek ocznych, zwany NREM. Obejmuje on trzy etapy snu, w których stopniowo stajemy się mniej wrażliwi. Sen NREM obejmuje trzy podetapy snu, które stają się coraz głębsze, co oznacza, że aktywność mózgu staje się wolniejsza i trudniej jest nas obudzić. Drugi cykl to sen z szybkim ruchem gałek ocznych, zwany snem REM. REM to etap snu następujący po NREM, w którym nasze oczy poruszają się szybko. Sen REM to faza snu, w której pojawia się najwięcej snów. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś we śnie uczucia ucieczki przed czymś, ale nie mogłeś zmusić nóg do poruszania się wystarczająco szybko? Dzieje się tak, ponieważ nasze ciała wchodzą w rodzaj paraliżu, gdy jesteśmy we śnie REM, co oznacza, że nasze ciała nie chcą się ruszać. Ten paraliż powstrzymuje nas przed odgrywaniem naszych marzeń sennych, co może być niebezpieczne. Ponieważ ilość snu spędzonego w fazie REM każdego cyklu snu wzrasta pod koniec nocy, im dłużej śpisz każdej nocy, tym więcej snu REM dostaniesz. Oczywiście ilość snu i za dużo, i za mało może powodować konsekwencje zdrowotne. Sen pomaga organizmowi zregenerować się po dniu i pozwala przenieść wspomnienia z dnia z obszaru pamięci krótkotrwałej do długotrwałej dzięki obszarowi mózgu zwanego hipokampem. Czym jest tenże hipokamp? Część naszego mózgu w kształcie konika morskiego, która jest zaangażowana głównie w pamięć krótko- i długotrwałą. Jeśli nie będziemy co noc przenosić wspomnień z pamięci krótkotrwałej do długotrwałej w naszym mózgu, następnego dnia nie będziemy mieli miejsca na efektywne tworzenie nowych wspomnień. Utrudniłoby to uczenie się nowych rzeczy. Jeśli więc chcesz się czegoś nauczyć, nie zarywaj nocy. Nowa umiejętność potrzebuje dobrego snu. Kiedy w naszym ludzkim życiu pojawia się problem, który jest ciężki do rozwiązania, po dobrej fazie snu REM jest znacznie bardziej prawdopodobne, że budząc się następnego ranka łatwiej będzie znaleźć rozwiązanie problemu. Skąd organizm wie, kiedy spać? Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego jesteś aktywny w dzień i senny w nocy? Dlaczego niektóre zwierzęta, tak jak sowy i myszy, mają odwrotnie? Ważnym powodem tego jest fotorecepcja okołodobowa, czyli sposób, w jaki synchronizujemy wewnętrzny 24-godzinny zegar organizmu z cyklem światła na zewnątrz. Ten proces zaczyna się w oku. Fotorecepcja oznacza, że system biologiczny wyczuwa światło. Rytm biologiczny, czy inaczej rytm dobowy lub rytm światła i ciemności, zbliżony jest do naszego zwyczajowego 24-godzinnego rytmu życia.
Wewnętrzny zegar organizmu, który utrzymuje swój rytm dobowy, znajduje się w mózgu, specjalnej części zwanej jądrem nadskrzyżowaniowym. Zegar biologiczny mózgu jest z kolei odpowiedzialny za utrzymanie wielu rytmów dobowych, zmian psychicznych, fizycznych i behawioralnych związanych z zegarem 24-godzinnym. Wzrost poziomu światła wraz ze wschodem słońca sprawia, że się budzimy, a ciemność w nocy powoduje wzrost melatoniny, która sprzyja zasypianiu. Jak to się stało? W siatkówce oka znajdują się trzy rodzaje cząsteczek, które przekształcają energię świetlną w aktywność elektryczną, która dociera do mózgu. Wiele osób aktualnie cierpi na bezsenność albo sami doprowadzają do tego, że sen jest zaburzony, przez co następuje zmiana lub zaburzenie rytmu dobowego. Często ma to miejsce z powodu opóźnionego uwalniania hormonu zwanego melatoniną. Melatonina jest uwalniana do krwi poprzez część mózgu zwaną szyszynką. Zadaniem tego hormonu jest przygotowanie mózgu i ciała do snu. Co ciekawe, ma on też silne działanie antyoksydacyjne. Melatonina w mózgu dorosłych jest uwalniana około godziny 22. Co już pewnie sam rozumiesz, jest to godzina, która powinna nas kierować ku krainie Morfeusza. Ciało to nie tylko jeden zegar. Nasze ciało ma swój główny zegar dostrojony przez światło wpadające do oka. Choć w rzeczywistości masz wiele różnych zegarów w swojej głowie i ciele. Twoje narządy robią dla ciebie wiele różnych rzeczy. Twoje mięśnie pomagają ci biegać i pracować, kości utrzymują cię razem, żołądek i wątroba trawią pożywienie, a mózg pomaga myśleć. Każda z tych części ciała ma własny zegar, dzięki któremu wiedzą, kiedy być aktywnym, a kiedy zrobić sobie przerwę. Te zegary są bardzo ważne, ponieważ pomagają Twoim organom pracować jak najlepiej, a także pomagają im współpracować we właściwym harmonogramie. Co zaskakujące, każdy zegar może wysyłać sygnały, które informują o swoim czasie sąsiedni organ. Jakie to są sygnały? Mogą to być hormony, czyli tacy mali posłańcy, którzy podróżują z jednego organu do drugiego i mówią Twojemu ciału, co ma robić. Mogą to być też inne cząsteczki. Zbliżamy się do końca, więc chciałbym tylko powiedzieć, że sen jest zbyt ważny, by go przegapić. Dlatego posłuchaj kilku sposobów, jak go poprawić i jak zadbać o jego jakość. Po pierwsze, zwiększ ekspozycję na jasne światło w ciągu dnia. Wpadające do Twojego oka słońce rano ustawia Twój zegar dobowy. Po drugie, zmniejsz ekspozycję na niebieskie światło wieczorem. Niebieskie światło może hamować wydzielanie melatoniny, przez co możesz mieć problemy z zasypianiem. Nie spożywaj kofeiny późno w ciągu dnia. Często słyszę, jak niektóre osoby mówią, że kawa ich nie pobudza na tyle, aby utrudniała im zasypianie. Jednak to, że nie trzęsą ci się ręce i nie jesteś nakręcony, nie oznacza, że kawa jest dobra przed snem.
Ogranicz nieregularne lub długie drzemki w ciągu dnia. Jeśli drzemka, to 20 do 30 minut z budzikiem w ciągu dnia. Także pamiętaj o tym, żeby nie były one w godzinach późno wieczornych. Wtedy mogą zaburzyć sen nocny. Staraj się spać i budzić o stałych porach. Rozważ używanie suplementów lub ziół takich jak magnez, lawenda, rumianek, szyszki chmielu, L-teanina, melisa i waleriana. Nie pij alkoholu, choć może to ułatwić zasypianie, powoduje też, że fazy snu są zakłócone. Zoptymalizuj otoczenie w sypialni. Dobrze by było, żeby sypialnia była ciemna, chłodna i przyjemna. Twoje łóżko powinno służyć przede wszystkim do spania, a nie jedzenia i pracy. Może służyć jeszcze w innym celu, ale to informacja tylko dla dorosłych. Nie jedz późnym wieczorem. Tak jak powiedziałem wyżej, twoje organy mają swoje rytmy. Nie obciążaj ich w czasie, kiedy powinny odpoczywać. Zrelaksuj się i oczyść umysł wieczorem. Oddychanie, relaksacja, autogenny trening Schulza, dziennik wdzięczności to tylko kilka technik, które mogą Ci pomóc zasnąć. Weź relaksującą kąpiel lub prysznic. Ciepły prysznic może również ułatwiać zasypianie. Ćwicz regularnie, ale nie przed snem. Przedstawiłem Ci kilka sposobów, jak zadbać o sen. Sprawdź i ciesz się lepszym i regenerującym snem. Dzięki i do usłyszenia.